Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. W dzisiejszym materiale chciałem powiedzieć parę słów na temat przebiegu samochodu. Dużego przebiegu samochodu, ale zacznijmy może od takiego mojego eksperymentu, który w pewien sposób powinien też Wam otworzyć oczy. Zajrzałem dzisiaj na popularny portal aukcyjny, ogłoszeniowy Allegro, gdzie ustawiłem konkretne widełki po to, żeby Wam pokazać, jak wygląda ta krzywa przebiegu samochodów używanych. Widełki dość szerokie, auta od 10 do 15 tysięcy złotych, osobowe, bez podziału na kategorie. Jedynie bawiłem się ustawianiem zakresu przebiegu. I tak, samochodów do 100 tysięcy kilometrów było około 5 tysięcy. Od 150 do 200 tysięcy było trochę ponad 13 tysięcy i tutaj była ta górka. Ale już od 200 do 250 tysięcy było ich niespełna 7,5 tysiąca, prawie połowa. Od 250 do 300 tysięcy już było 2400. Od 300 do 350 tysięcy było ich 574. Od 350 do 500 tylko 209. No i ostatnia taka grupa freakowa, auta powyżej 500 tysięcy kilometrów. Dokładnie było ich 35, z czego 17 to były tak zwane buble, ponieważ albo ktoś dopisał o 1 zero za dużo, więc ten wynik nie był miarodajny. Zobaczcie, powyżej 500 tysięcy kilometrów w Polsce jest tylko 18 aut. Powiem Wam jedno, jak mam okazję być w Niemczech, we Francji, w Holandii, jak ja widzę auta w komisach, to tam 300, 400, 500 tysięcy to jest normą. To nie jest nic nadzwyczajnego. Jak jest w Polsce z tymi średnimi przebiegami? Otóż przyjmijmy sobie takie auto kompaktowe, benzynowe. Średni przebieg takiego auta w Polsce to jest około 15 do 20 tysięcy kilometrów. Jeżeli jest to diesel, to będzie od 20 do 30 tysięcy kilometrów. Jeżeli zrobilibyśmy z tego auta tak zwany samochód miejski, odjąłbym spokojnie 30% z tego przebiegu, a jeżeli byłoby to auto chociażby sprowadzane z Niemiec, do tych wytycznych dodałbym 30, a nawet 40%. W Niemczech nie jest żadnym problemem, żeby Passat czteroletni miał przebieg roczny w granicach 70 tysięcy kilometrów. To nie jest żadna ujma. No i tutaj pojawia się pierwszy aspekt. Dlaczego nasze auta, które chcemy kupić w Polsce, mają tak niskie przebiegi? No oczywiście, Ameryki nie odkryje. Duża część z tych samochodów ma licznik korygowany. Jakby na to nie patrzeć, jest to wina sprzedających, ale i poniekąd też nasza wina. W Polsce ciągle krąży taki mit, że musimy kupić auto z niskim przebiegiem. I my przede wszystkim kupujemy przebieg, a nie stan techniczny auta. Naprawdę, na to zwróćcie uwagę. W dużej mierze po tych pytaniach, które od Was otrzymuję, Wy kupujecie przebieg samochodu dopiero na drugim miejscu jest ten stan techniczny, dokładne przyjrzenie się temu autu, które chcemy wybrać. I tu pojawia się pierwszy zasadniczy problem. Jakie auta najczęściej się sprzedają? Zacznijmy od tego, że w przypadku takich samochodów 6 czy 10-letnich najlepszym przebiegiem do sprzedaży będzie między 150 a 190 tysięcy kilometrów. Ta bariera tych 200 tysięcy kilometrów już jest taką psychologiczną zaporą. Dlatego tacy przydomowi handlarze najczęściej właśnie stosują korektę licznika. Bo co ta korekta da? No przede wszystkim takie auto będzie łatwiej sprzedać, będzie lepszym kąskiem, można dostać za nie większe pieniądze, no bo jeżeli auto ma relatywnie niższy przebieg, będzie je o wiele łatwiej można sprzedać. No właśnie, tylko to, pojawia się jeden zasadniczy aspekt. W przypadku Mercedesa chociażby E-klasy W210, czy my ten licznik skorygujemy na 150 z 400, tak na dobrą sprawę będzie trudno to odkryć. No, co innego, jeżeli to byłby jakiś tam, nie wiem, Citroen C3, tam faktycznie tą różnicę w przebiegu będzie widać. Na pewno będę mówił w jednym z następnych też odcinków a propos tego, jak dokładnie oceniać ten przebieg, czy dokładnie, orientacyjnie, dokładnie to nigdy nie ocenimy poza bazą danych. Ale przejdźmy teraz do dalszego aspektu. Przebieg to jedno, a tak jak mówiłem, stan auta to zupełnie co innego. Kilometry kilometrom nigdy nie będą równe. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób auto było eksploatowane i ono później w dłuższej perspektywie czasu może nam się za to odwdzięczyć. To nie jest powiedziane tak, że gdy przekraczamy w samochodzie 200 tysięcy kilometrów, automatycznie już tylko i wyłącznie jeździmy do serwisu. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób ktoś wcześniej traktował auto. U nas w Polsce panuje jeden taki podstawowy mit. My się boimy właśnie czegoś powyżej 200 tysięcy kilometrów. Dlaczego? Bo w ogłoszeniach od dawien dawna jesteśmy przygotowani na to, że po prostu widzimy samochody z przebiegiem 120, 140, 160, mimo że one mają 10 lat. My rzadko kiedy widzimy auto z przebiegiem 300-400 tysięcy kilometrów, mimo że w dużej mierze te auta mają po prostu cofnięty licznik, więc tutaj działa na nas psychologia. Oczywiście wiadomo, że im większy przebieg, tym większa szansa na jakieś poważniejsze naprawy. Może pojawić się chociażby w przypadku diesli regeneracja koła dwumasowego, turbiny, wtrysków, przegubów, czy przy większych przebiegach skrzyni biegów. No, blok silnika powinien dość sporo wytrzymać, no ale wiadomo, też mogą zdarzyć się naprawy związane chociażby z pierścieniami. Więc powiem Wam jedno. Nie bójcie się naprawdę większych przebiegów, jeżeli widzicie, że auto jest naprawdę dobrze i solidnie serwisowane, ale przede wszystkim przed zakupem sprawdzajcie dokładnie ten samochód, począwszy chociażby od historii serwisowej i często nieraz widać właśnie po samochodzie, w jakiej on jest kondycji. W jednym z najbliższych materiałów na pewno wrócę jeszcze właśnie do tego tematu, jak chociaż orientacyjnie ocenić przebieg auta, czy on faktycznie ma te 150 tysięcy kilometrów, czy może mieć w granicach 400 tysięcy kilometrów. Więc okej, to będzie na dzisiaj tyle. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej!